Żeby zaistniał pożar, musi najpierw być palenie. To teraz mówię dla Was z tego powodu, że nie zawsze straż pożarna będzie Wam potrzebna do gaszenia pożaru. Liczy się czas. Czasami będąc w domu, kiedy na przykład zapali się jakiś tłuszcz w garku na patelni, dzięki szybkiej reakcji jesteście w stanie szybko ugasić ten pożar, przez co i straty będą mniejsze, nie będzie zagrożenia dla życia i zdrowia. Żeby zaistniał pożar, muszą być spełnione, żeby zaistniał proces palenia się, muszą być spełnione trzy warunki. Musi być materiał palny, coś co będzie się palić, musi być tlen i musi być też utleniacz. Ta najczęstsza grupa pożarów to są pożary grupy A, a to są ciała stałe pochodzenia organicznego, które się żarzą. W skrócie mówiąc, drewno, słoma, węgiel, papier. Te pożary występują najczęściej. Druga grupa pożarów to są pożary grupy B. B można sobie skojarzyć jak benzyna. I tutaj w przypadku grupy B to są ciecze palne, ropopochodne, a więc olej napędowy, benzyna, nafta. Są to też alkohole. Do grupy B wchodzą też takie ciała stałe, które podgrzane one się topią. I wtedy mamy do czynienia też z pożarami grupy B. One zachowują się wtedy jak ciecze, jak się stopią. I pożary grupy C są to gazy palne, metan, etan, propan, butan, wodór, acetylen. Pożary grupy D, no rzadko spotykane pożary metali lekkich. I pożary grupy F, grupa pożaru F, to są pożary tłuszczy i oleju w pomieszczeniach kuchennych. Pierwsze co, no to spróbujemy gasić za pomocą koca gaśniczego. Zawsze na szkoleniach polecam ten sprzęt, podręczny sprzęt gaśniczy, koc gaśniczy. Coś, co się praktycznie nie psuje. Za pomocą koca gaśniczego gasimy w ten sposób, że odcinamy dopływ tlenu. Nie ma tlenu, a więc jednego z czynników do procesu palenia się i nie mamy pożaru. Pożar jest ugaszony. Z każdej strony stłumiony. Ok. Nie udało się. Ponownie. Jednak widzicie, proszę Państwa, trzeba więcej czasu na to, żeby ugasić. Cały czas jeszcze chyba tutaj tlen dochodzi, dlatego cały czas mamy tutaj proces spalania. Dobra, poczekamy chwilę. Proszę Państwa, następnym sprzętem, który polecam, to są gaśnice proszkowe. Gaśnica proszkowa, taka najbardziej uniwersalna gaśnica. Nie ma obowiązku, żeby taką gaśnicę mieć w mieszkaniu czy też w domu, ale mimo wszystko ja polecam, żeby mieć tak 2-4 kg tego środka gaśniczego. I przystąpimy może do gaszenia za pomocą tej gaśnicy. Proszę Państwa, mówiłem, że może być niebezpiecznie.
Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć, proszę Państwa. I jeszcze jeden mamy pożar. No jednak nie starczyło. Ale zaraz spróbujemy tutaj ugasić za pomocą gaśnicy śniegowej. No i tu się już nam udało ugasić. I jeszcze jeden pożar tutaj. Jeszcze została nam wanna do ugaszenia. Patelni w garnku. Najskuteczniejszą metodą ugaszenia takiego pożaru to jest przykrycie pokrywką. Przykrywamy pokrywką. Oj, chyba nie jest skuteczna to, ale chwileczkę jeszcze. Przykrywamy pokrywką, tak żeby odciąć dopływ tlenu. Chyba pokrywka niedopasowana do tego gaszenia garnka. Będziemy musieli tutaj przy użyciu koca chyba spróbować. Proszę Państwa, może to teraz właśnie tak jak kolega tutaj mi powiedział, teraz pokażemy, jak nie należy prawidłowo gasić. Co tu się stanie? Zobaczcie, proszę Państwa, co się stało, jak kolega tutaj wylał troszeczkę wody. Jaki efekt tego był. A niestety takie przypadki też się nam zdarzają. Komuś się zdarzy zapomnieć, przysnąć. Jest włączona kuchenka. Na kuchence jest garnek z tłuszczem, z olejem. Zapali się to. W ferworze walki pierwsze co, to każdy chwyta za wodę. No w tym przypadku woda jest dla nas bardzo dużym niebezpieczeństwem.